Apple planuje wprowadzić aż trzy nowe, topowe modele iPhone'ów jesienią dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Będą to iPhone osiemnaście Pro, iPhone osiemnaście Pro Max oraz pierwszy składany iPhone Fold. To duża zmiana strategii, bo przez ponad dekadę Apple prezentował nowe modele tylko raz w roku. Premiery będą podzielone na dwa etapy. Smartfony premium jesienią, a tańsze wersje wiosną dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Celem jest równomierne rozłożenie przychodów i zmniejszenie presji na zespoły projektowe. Składany iPhone Fold ma design typu książki i ekran wewnętrzny siedem przecinek osiem cala. Zewnętrzny ekran ma pięć i pół cala, a w środku znajdziemy cztery aparaty i Touch I D. Grubość Folda po rozłożeniu wyniesie około cztery i pół milimetra, a cena szacowana jest na dwa tysiące dwa tysiące pięćset U D. Przewiduje się wzrost sprzedaży iPhone'ów o dziesięć procent w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, z produkcją na poziomie dwieście czterdzieści milionów sztuk rocznie.